Hyperin Neutralizer jest to środek do mycia i neutralizacji pozostałości po środkach ochrony roślin w opryskiwaczach. Jest to środek polecany do pozostałości po herbicydach sulfonylomocznikowych i glifosacie. Zawiera w swoim składzie związki powierzchniowo czynne, które świetnie myją, a także zawiera związki neutralizujące i rozpuszczające pozostałości po środkach ochrony roślin, które mogą nam pozostawać w opryskiwaczu po przeprowadzonym zabiegu agrotechnicznym. Dają nam pewność i spokój ducha przy kolejnych opryskach. Możemy wykorzystać go do mycia wnętrza zbiorników, belek, rozpylaczy, węży, a także i filtrów. Nadaje się do mycia opryskiwaczy z systemem myjącym, jak i do tych, które takiego systemu nie posiadają. Po więcej informacji, jakie stężenia stosować do odpowiedniego opryskiwacza, zapraszamy Was na naszą stronę internetową w w w kropka hyperin kropka p l.